W tym zadaniu należy wyznaczyć pole całkowite takiego prostopadłościanu. Ten prostopadłościan ma w podstawie kwadrat. No to dobrze się składa, ale chciałbym, żebyśmy w pierwszej kolejności zwrócili uwagę na ten trójkąt, który powstał tutaj w wyniku połączenia dwóch przekątnych ścian bocznych i przekątnej tej górnej podstawy. Otóż zwróćmy uwagę, że ten trójkąt, tak początkowo moglibyśmy powiedzieć, że jest to trójkąt równoramienny, ponieważ ściany boczne są jednakowe, czyli tutaj mamy ramiona tej samej długości, ale skoro tutaj jest podany ten kąt między ramionami, to by oznaczało, że przy podstawie, czyli tutaj i tutaj, musimy mieć kąty o tych samych miarach. Więc jeżeli wiemy, że suma miar kątów w trójkącie wynosi 180 stopni i od 180 stopni odejmę kąt między ramionami, to otrzymam 120 stopni, które muszę rozdzielić na te dwa kąty przy podstawie. Czyli każdy kąt ma miarę równą 60 stopni, a zatem ten trójkąt jest równoboczny, więc przekątna podstawy ma taką długość 30. Przekątna podstawy jest przekątną kwadratu. Przekątne w kwadracie liczymy w ten sposób, że to jest a pierwiastek kwadratowy z 2. No i my tą przekątną już znamy, więc podzielmy obustronnie równanie przez pierwiastek z 2, żeby wyznaczyć a, czyli długość krawędzi podstawy. Usuwamy niewymierność z mianownika. OK. No i co? I tutaj jeszcze dorzucimy jednostkę, tak? 15 pierwiastek kwadratowy z 2.